Witajcie, kochani, witajcie, roztomili ludkowie. Dziś trzeci wypad na tej samej rzeczce. Zobaczymy, ile wpadnie. Zobaczymy, ile tutaj mi się uda być, bo zapowiadają na dzisiaj deszcze. Także nie zwlekając, wchodzę do wody. No to na dzień dobry takie, to jest obręcz z żelaznej beczki, to zapięcie. Jest i taki kawał blachy, ale ja to muszę później sprawdzić, bo to wygląda tak jakby taka malutka siekierka. No ciekawe. Sprawdzimy potem. No, ewidentnie. Ewidentnie malutka siekierka. Tu jest na trzonek. Teraz taki kawałek blaszki. I tu jest ta krata, co zostawiłem, żeby sobie zaznaczyć miejsce. Czyli nikt nie ukradł. Były ostatnio garnki. Teraz jest patelnia. Teraz taki jakiś kawałek pręta czy czegoś. Tu jakiś drut. Teraz taki kawał drutu lub stara sprężyna. Teraz taka drobnica do wypełnienia, jakieś blaszki. Teraz nakrętka ze słoika. Dalszy kawałek tej sprężyny. Tyle różnych gwoździ i wszystkiego. Zaczęło trochę padać, ale mam nadzieję, że to przejdzie. Dalsze do wypełnienia. Tu jest, zobaczcie, krachelka. Szkło. Teraz zawiasik, a wiadomo, bez zawiasa dzień stracony. Pozdro, Artur, przyjacielu. Teraz taki kawałek rury. Teraz taki konkretny pręcik. I kolejny kawał blaszki. Przedtem była świeca motocyklowa. I kolejny kawałek pręta. Teraz taki kawałek blaszki. Teraz pozostałość jakiegoś garnka czy miski. Był niebieski. Jest druga noga, taka jak już ostatnim razem znalazłem. Kolejny kawałek blaszki. No to tym razem dla odmiany kłódka. W tych naszych czystych rzekach <clears throat> wiadomo, baterie. To jest R14. Tym razem rurka. To jest spod siodełka z roweru. O, widzicie? I znowu soczysty kawałek blaszki. Teraz taki kawałek łańcuszka.
A tam leży jakiś dekielek, zobaczymy, czy porcelanowy. Porcelanowy, ale niestety uszczerbiony. No ale zabieramy ze sobą, bo skoro czyścimy rzeki, to trzeba to zabrać. Kolejna świeca. Tego tu jest dużo. No to mamy komplet. Była łyżka, ostatnio był widelec, teraz jest nożyk do kompletu. Już można pojeść. A teraz MAGTOM wyrwał sobie taki haczyk i pistolet. Z tego co widzę, to jest to odpustowy na korki. Po obstukaniu widzicie. Na korki, na kapiszony. Takie były. Już się rozchodzi cały. Teraz taki kawałek śruby. Teraz drugi kawałek tego co wcześniej. To jest ta sama emalia. Tu ogólnie to tu są takie, za tym są takie ogródki działkowe dzikie. To oni tu musieli wrzucać. Jedno co mogę powiedzieć, to mogę powiedzieć, że jestem królem kilofów. Już nie pamiętam, który to, piąty, szósty. Teraz taki kawałek sprężyny. Teraz rączka od jakiegoś rondelka. Kapsle, wiadomo. Teraz taki jakiś kawałek pręta. Kawałek pręta okazał się takim malutkim szynagielkiem. Teraz taki kawał blachy, jakieś pręciki, druciki. Znowu kawałek rurki.
Jest i małe trafo. Teraz nabój od syfonu, jakiś pręcik, gwoździe. Jest i kolejny taki szynagelek. Teraz taki kawał blachy. To będzie żeberko chyba z pieca. Teraz taki długi zawias meblowy. No to kochani, sorry, że dyszę. Nie wiem, ze 40 minut walki, ale fant dnia. Zobaczcie. Pionowo wbita w dno. Taki kawał szyny 90 z wąskotorówki. No, to jest fant. Zobaczcie, na samym dnie jest albo tak skute przez kowala, albo jest przyspawany kilof na szpic. Tak to wygląda. Powiem wam, że tych szyn tu jest więcej. Tu jest wbita, tu jest wbita, tu jest wbita. No ale nie dam rady tego wyciągnąć, bo te są już wbite tak głęboko, że nie mam po prostu już siły. Jest i kolejny szynagel. I kolejna blaszka. Ale idę sobie wymienić wiadro. Wiadro wymienione, szyna zaniesiona, kolejny szynagel, kolejne gwoździe do wypełnienia dna. I kolejny taki sam zestaw. I kolejny nabój od syfonu z PRL-u. I kolejny złom, jakiś pręcik. Tu jest chyba monetka. Nie, kapsel. Teraz taki zestaw siatki ogrodzeniowej. No i masa kapsli. Masa. Jest i druga kłódka. Kolejny szynagel. Tym razem taki zestawik. Doszedłem już do miejsca. O, tu mam samochód. Nie wychodziło nic, porobiłem sobie małe bazy. Pozbieram jeszcze tutaj troszkę, przejdę i będę na dzisiaj kończył. To był kilof, jest siekiera. Tak wygląda po obstukaniu. Jeszcze całkiem, całkiem. No to jest i podkładka kolejowa. Kolejny szynagel i tam jeszcze parę wpadło, zapomniałem nagrać. Jest i kolejny pręt. No i na koniec zamek. I tym będę kończył. Drugie wiadro prawie pełne. Zmęczony, trzeba jechać do domu. Dobrze, że tu mam samochód. I następnym razem zaczynam od tej strony, w tamtą stronę. Jeszcze wam nagram. Tam jest mostek i później dalej leci ta rzeczka. Widzicie? Jeszcze tyle mam do zrobienia.
Aż tu do tego mostku. Tu był most kolejowy. Tu jest ten nasyp. Za mostkiem to się ciągnie tam dalej. Później jest drugi mostek drogowy. I jeszcze się ciągnie dalej. Także widzimy się na ważeniu. Także, kochani, ja już na ogródku. Tu jest ta szyna. Będziemy ważyć. To jest pierwsze wiadro. To jest lżejsze. 19 400, ale dołożymy do tego tą szynę. To jest 30 900. A te drugie wiadro. 23 300. To jest znowu ponad 50 kilo, czyli w sumie już wyszło 120 kilo. Ponad 120 kilo z tej rzeczki, gdzie miało nic nie być. Także do następnego, kochani. Jeszcze małe podsumowanko, bo byłem z tym wszystkim na złomie przed chwilą. I z tych trzech wypadów plus to, co widzieliście, tego shorta, co tam stało pod drzewem, było 220 kilo, 198 złotych. Czyli mamy czterech króli. Czterech króli i drobniaki. Także opłaca się.